Wspólnie witam Was na streamie, razem z Koliberem wyczyścimy sobie dzisiaj okulary. Okulary czyści się mianowicie, że się bierze okular, w tym przypadku nakładkę na okular, taką oto szmateczkę i taką szmateczką właśnie sobie te okularki, jak widać na kamerze pięknie, czyścimy.
O, dwa? Czy ty robisz instrukcję w stylu jak marcheweczkę trzeć na tareczce?
O, to tak, tak, tak.
Ciągniemy tego H D M I?
Ciągnie, a pewnie, że tak.
<laughs>
A będę dziurę robił w ścianie.
Z sąsiadami trzeba się dogadać.
Będę dziurę w ścianie robił. O, e,
Ej nie, ale serio, bo jeszcze jesteśmy w stanie to zrobić.
to, e, to jest właśnie nasz e, koliber, kochany. Kabla, ciągniemy kabla H D M I. A wam jak tam minął dzień?
Halo?
O, koliberze, jak ci tam idzie z H D M I?
Ogólnie strzaiłem, że lepiej mnie będzie słychać, jak podepnę mikrofon. <laughs> Ty tutaj nie masz żadnego V G A ani D V I, nie?
Yy, no ale to się na razie... No nie mam, nie. To jest, to jest tani laptop.
Tani. <laughs> Czasem mój komputer.
<laughs> Twój komputer to jest wyjątkowy komputer. To jest komputer, którego nigdzie nie ma na świecie jakiego samego.
Tak, to jest... Absolutnie. Nie ma.
Tak, stara puszka od śledzi, widelec, nóż i stara lodówka. I, i to...
Kapkę cyny, troszkę druta i, i działa.
<laughs> I to gra.
A, bo dodałeś nową scenę.
Ło! Ej, wiecie, przez jakie ryby można skakać?
Przez płotki.
No, skąd wiedziałeś? Uhuhu!
Co się dzieje?
Trzy zeta dostaliśmy. Już dzięki wielkie za dzisiaj i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Dzięki.
To nie tak.
Że mało śmiesznych momentów było na live, tylko montażysta to leń X D.